Święta Aniela pisała: Zachęca się do częstej spowiedzi, bo to lekarstwo konieczne dla uleczenia ran naszej duszy. Z im większą czyni się to uwagą, wiarą i skruchą, tym pełniej się uczestniczy w tych świętych zasługach i tym większą się uzyskuje pociechę, a nawet jednoczy się z duchem. Święta Aniela przyjęła habit trzeciego zakonu franciszkańskiego, aby z większą łatwością móc korzystać z sakramentów. Dbała też o oratoria dla swoich córek, przestrzeń ciszy i modlitwy. Przestrzeń ta wypełniona była wizerunkami świętych, którzy inspirowali do świętości. Pomyśl dziś, czy doceniam w swoim życiu przestrzenie modlitwy, kościoły, naszą kaplicę? Czy z nich korzystam? Jaką wartość mają dla mnie sakramenty święte? Jakiego mam ulubionego świętego i do czego mnie on inspiruje?
Święta Anielo, módl się za nami.